Za przemoc dzieła szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie posztandarowe pododdziały. Baczność! Spocznij!
Blisko 22 lata po odzyskaniu niepodległości Sejm Rzeczypospolitej ustawą z dnia 3 lutego 2011 roku dokonał historycznego aktu dekomunizacji fundamentalnej dla najnowszych dziejów Polski karty naszej historii. Walki o wolność i niepodległość z nową sowiecką okupacją, zwanej też Polskim Powstaniem Antykomunistycznym. Podboje polskiego państwa podziemnego rozpoczętego bezpośrednio po odkryciu zbrodni katyńskiej, zerwaniem stosunków dyplomatycznych z rządem II Rzeczypospolitej na uchodźstwie przez Rosję i rozpoczęciem przez nią budowy polskojęzycznych agenturalnych struktur. Składając hołd w apelu poległym bohaterom, naszym wielkim poprzednikom, musimy być w pełni świadomi tego faktu. Jest naszą powinnością dopełnienie słów papieża Polaka. Trzeba wspomnieć wszystkich zamordowanych rękami także polskich instytucji i służb pozostających na usługach systemu ze wschodu. Trzeba ich przynajmniej przypomnieć przed Bogiem i historią. Ustawa Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 3 lutego 2011 roku w sprawie ustanowienia Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych. W hołdzie żołnierzom wyklętym, bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego, walcząc o prawo do samostanowienia i urzeczywistnienia dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego z bronią w ręku, jak i w inny sposób przeciwstawiali się sowieckiej agresji i narzuconemu reżimowi komunistycznemu, stanowi się, co następuje. Artykuł 1. Dzień 1 marca ustanawia się Narodowym Dniem Żołnierzy Wyklętych. Artykuł 2. Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych jest świętem państwowym. Artykuł 3. Ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia.
Poszli sztandarowe pododdziały. Baczność!
Podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Pododdziały sztandarowe, spocznij!
O przeprowadzenie apelów poległych i zamordowanych przez komunistów żołnierzy wyklętych proszę dowódcę jednostki strzeleckiej 2044 ze Starachowic, sierżanta Jacka Figurę.
Proszę sztandarowe pododdziały baczność! Apel poległych i zamordowanych przez komunistów żołnierzy wyklętych. Wzywamy żołnierzy wyklętych, cywilnych i wojskowych przywódców Polskiego Państwa Podziemnego, Jana Stanisława Jankowskiego, wicepremiera, delegata rządu na kraj, zamordowanego w sowieckim więzieniu w 1953 roku, generała Leopolda Okulickiego, ostatniego komendanta głównego Armii Krajowej, zamordowanego w sowieckim więzieniu w Wigilię 1945 roku, Kazimierza Pużaka, przewodniczącego Rady Jedności Narodowej, zamordowanego w więzieniu w Rawiczu w 1950 roku, generała Augusta Emila Fieldorfa, zastępcę komendanta głównego Armii Krajowej, zamordowanego w 1953 roku w Warszawie. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam zamordowanych żołnierzy wyklętych, organizatorów i przywódców Zrzeszenia Wolności i Niezawisłości, kontynuatorów idei Polskiego Państwa Podziemnego, członków drugiego zarządu WiN, legionistów Alojzego Kaczmarczyka Zośkę, szefa Doradczego Komitetu Politycznego, Waleriana Tomaszowicza Jagra, szefa Inspektoratu, członka Armii Krajowej, Józefa Ostafina Chudego, posła na Sejm, członka Armii Krajowej, członków trzeciego zarządu WiN, pułkownika Wacława Lipińskiego, Włodzimierza Marszewskiego, działacza Stronnictwa Narodowego, członków czwartego zarządu, pełniących w Polskim Państwie Podziemnym funkcje dowódcze, wspólnie rozstrzelanych 1 marca 1951 roku, podpułkownika Łukasza Cieplińskiego, Pługa, prezesa czwartego zarządu Zrzeszenia WiN w akcji Burza, dowódcę 39. Pułku Piechoty Armii Krajowej, współuczestnika wyzwalania Rzeszowa, majora Adama Lazarowicza, Klamrę, zastępcę prezesa czwartego zarządu głównego WiN, w czasie akcji Burza dowódcę 5. Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej, Majora Mieczysława Kawalca, kierownika Wydziału Informacji i Propagandy IV Zarządu Głównego Zrzeszenia WIN, komendanta obwodu Armii Krajowej Rzeszów, kapitana Józefa Batorego, Argusa, szefa łączności zewnętrznej IV Zarządu Głównego Zrzeszenia WIN, porucznika Karola Chmiela-Groma, doradcę politycznego prezesa WIN, żołnierza batalionu Chłopski, porucznika Józefa Rzepkę, Znicza, członka zarządu WIN, dowódcę Inspektoratu Armii Krajowej w Mielcu. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywamy was, żołnierze wyklęci okręgu Polesie i Wołyń, którzy jako pierwsi żołnierze 27. Wołyńskiej Dywizji Armii Krajowej jako pierwsi na wschodniej rubieży Rzeczpospolitej weszliście w kontakt z Armią Czerwoną i po wspólnej walce z Niemcami zostaliście rozbrojeni, deportowani, w wielu wypadkach zamordowani. Wzywamy podstępnie zamordowanego Cichociemnego, dowódcę dywizji, pułkownika Jana Wojciecha Kiwerskiego, pseudonim Oliwa, rozstrzelanych żołnierzy 27. Dywizji w Kąkolewnicy i na Zamku Lublinie. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywamy was, żołnierze wyklęci okręgu radomsko-kieleckiego, poległych i zamordowanych przez płatnych zdrajców, pachołków Rosji. Wzywamy was, polegli i zamordowani żołnierze, którzy pod dowództwem kapitana Antoniego Hedy Szarego brawurowo odbiliście 354 współtowarzyszy z więzienia w Kielcach i tych, którzy pod dowództwem Stefana Bębińskiego, Harnasia, odbili 298 aresztantów z więzienia w Radomiu. Wzywamy poległych i zamordowanych żołnierzy Armii Krajowej, Niepodległości, delegatów, wróć, delegatury Sił Zbrojnych, Ruchu Oporu Armii Krajowej, Wolności i Niezawisłości, oddziałów Andrzeja, Harnasia, Graba, Jastrzębia, Kaszuba, Kleszcza, Krótkiego, Orła, Ponurego, Szarego, Szaraka, Topora, Beliny, Czarnego, Groma, Kaliny, Longina, Michała, Niegolewskiego, Orlicza, Pantery, Strzały, Wilka, Zamieci, Białego Orła, Czerwinickiego, Cześka, Huragana, Mściciela, Lewego, Maksa, Mścisława, Palmowskiego, Pirata, Szyszki, Zbycha, żołnierzy NSZ, NSW, Boja, Buka, Dołęgi, Groma, Jaremy, Rena, Sochy, Tarzana, Zjawy oraz Szpika. Stańcie do apelu!
Cześć ich Pamięci!
Wzywamy was, żołnierze wyklęci z konspiracyjnego Wojska Polskiego, z dowódcą, kapitanem Stanisławem Sojczyńskim, Warszycem, rozstrzelanym 19 lutego 1947 roku, mianowanym pośmiertnie przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego na stopień generała brygady. Wzywam członków sztabu konspiracyjnego Wojska Polskiego, osądzonych i zamordowanych wraz z dowódcą 19 lutego 1947 roku. Wzywam żołnierzy drugiej i trzeciej komendy konspiracyjnego Wojska Polskiego, walczących do końca o prawdziwie wolną Polskę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywamy tych, którzy najdłużej wytrwali w walce, jako ostatni zostali zamordowani przez PZPR-owskich namiestników Moskwy. Bolesława Babieńczuka, rozstrzelanego 10 kwietnia 1956 roku w więzieniu w Białymstoku. Ostatni wykonany wyrok śmierci na żołnierza wyklętych. Ostatniego żołnierza wyklętego, Jana Franczaka Lalka, który walkę o niepodległą Polskę podjął 1 września 1939 roku, a poległ 21 października 1963 roku w walce z grupą esbeków i zomowców. Ostatniego z zamordowanych w PRL-u, księdza Stefana Niedzielaka, rektora kościoła na warszawskich Powązkach, który zginął 20 stycznia 1989 roku, kapelana Armii Krajowej i Narodowej Organizacji Wojskowej, członka WIN zamordowanego na progu niepodległości. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywamy do apelu zamęczonych, zamordowanych żołnierzy i służby cywilne Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy wyklętych. W łagrach sowieckich, Workuty, Kołymy, Skopina, w katowniach reżimu PPR i PZPR, w Warszawie, na ulicy Koszykowej, w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego Informacji Wojska Polskiego, w wojewódzkich i powiatowych urzędach Bezpieczeństwa Publicznego, w Warszawie, na ulicy Rakowieckiej, w Lublinie, na Zamku Lubelskim, w Rzeszowie, na Zamku, we Wronkach, Rawiczu, Fordonie, w obozach na Majdanku, w Krzesimowie koło Lublina, w Turzy koło Sokołowa Małopolskiego, Lubartowie, Treblince, w Jaworznie, w miejscu nieludzkiej kaźni młodocianych uczestników drugiej konspiracji. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywamy do apelu wszystkich żołnierzy wyklętych, żołnierzy i członków służb cywilnych Polskiego Państwa Podziemnego, tych, co podjęli nierówną walkę i padli w boju lub zostali zamordowani przez sowieckiego najeźdźcę i polskich PPR-owskich bądź PZPR-owskich komunistów.
Tych, co zostali wyklęci z racji swojego udziału w pierwszej antyniemieckiej konspiracji, stali się przedmiotem krwawego komunistycznego terroru. Tych, którzy jako młodociani konspiratorzy podjęli wysiłki na rzecz Polski niepodległej. Tych, co po latach więzień i prześladowań zmarli, nie doczekawszy niepodległej Polski. Tych, co po latach więzień i prześladowań odeszli na wieczną wartę III Rzeczpospolitej Polskiej. Cześć ich pamięci!
Chwała bohaterom!
Niech dobry Bóg wynagrodzi waszą mękę, a pamięć o was zachowają potomni. Oddziały baczność, oddziały spocznij!
Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Krzysztof Lipiec.
Miałem to szczęście jako syn żołnierza wyklętego dopełnić tego dzieła przywracania pamięci o bohaterskich czynach żołnierzy, którzy zaświadczyli swą postawą, bardzo często oddając życie za wolną Polskę. Ustawa, która została uchwalona po 20 latach wolnej i niepodległej Polski, która rodziła się w takich bólach z inicjatywy prezydenta Lecha Kaczyńskiego, dzisiaj ukazuje Polsce, tym, którym próbowano kiedyś zaciemnić pamięć o naszych bohaterach, że my dzisiaj, żyjąc w wolnej Polsce, musimy dawać świadectwo. I pragnę gorąco podziękować młodym ludziom, strzelcom i harcerzom, którzy to świadectwo dają, bardzo często nie wiedząc o tych wielkich dziełach, które dla naszej ojczyzny dokonali właśnie żołnierze wyklęci. Z pewnością by tak nie było, że dzisiaj bez ich ofiary moglibyśmy żyć w wolnej Polsce.
Pragnę gorąco podziękować za to dzisiejsze modlitewno-patriotyczne spotkanie tu, przy Panteonie Pamięci Narodowej. Ale w tym miejscu pragnę szczególnie gorąco pokłonić się tym żołnierzom wyklętym, którzy przetrwali i którzy są dzisiaj tutaj pośród nas. Chwała bohaterom.
Niech zapłoną ognie wiecznej pamięci. Niech zakwitną kwiaty biało-czerwonym wspomnieniem bohaterów. Składają kwiaty i zaświecają ognie pamięci poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Poszły sztandarowe pododdziały. Baczność!
Starosta starachowicki Andrzej Matynia. Z członkiem zarządu Cezarym Barakiem. Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, Koło w Starachowicach. Rada Kombatantów i Osób Represjonowanych. Zastępca prezydenta miasta Małgorzata Szlęzak.